Witajcie, moi drodzy. Dzisiejsze spotkanie będzie wyjątkowe pod wieloma względami. Dziabnij, będę ci talerz trzymał, co by ci na połać nie kapnęło.
Dziękuję.
Skoro jesteśmy w Krakowie, mieście przecież królewskim, to też idziemy na spotkanie z jedynym żyjącym królem polskiej kuchni. W zasadzie, moi drodzy, wszystko już jest na właściwym miejscu. Jest hejnał, jest kucharzyna, jest król. W królewskim mieście. Więc ja sobie tutaj spokojnie gotuję, a król, żeby nie powiedzieć, przyjemnie rozłożony na ławeczce.
Król Lul.
Dzisiaj przyjechałem, moi drodzy, do Roberta, żeby wam opowiedzieć rzeczywiście historię pewnej maczanki. Maczanka krakowska. Zacznijmy od tego, co jest, ale żeby zacząć, to zamieńmy się miejscami, bo ty robisz pierwszy.
Dobra.
A, bo robimy to tak jak ostatnio.
Proszę bardzo.
Najpierw Robert, a później ja.
Maczanka po krakowsku to było danie, które w latach 90.
Tak.
już prawie zniknęło.
Wiesz co, czuję się jak w programie twoim.
Prawie zniknęło, ponieważ moda, jakbyś był łaskaw, jedli ją fiakrzy, czyli dorożkarze, studenci, no to był taki miejscowy fast food.
Mogę ci pokroić. Bida kuchnia.
Chodzi o to, żeby wziąć kawałek wieprzowiny
Tak. Tak.
i najlepiej karkówki może być schab.
Karkówki najlepiej? Ale nie zawsze.
Więc trzeba mięso obsmażyć na mocnym ogniu. No, pierwotnym tłuszczem był smalec. W dzisiejszych czasach to może być również olej.
Ty robiłeś na smalcu czy na oleju?
Robiłem na smalcu, ale robiłem na mangalicy.
Mhm.
Ja wiem, że w wielu miejscach w Polsce może być kłopot z jej kupnem, ale my jesteśmy bliżej Węgier, więc bez problemu można kupić mangalicę.
Tak jest. Węgierska rasa świnek, która bardzo przyjemnie...
Porośnięta takim czarnym włosiem, która w zasadzie sama biega
Na czym polega istota dobrej maczanki, a abstrahując od wieprz...
na prostocie.
Okej.
Otóż dużo cebuli, bardzo dużo cebuli,
Dobra.
kminek. My jesteśmy w Krakowie bardzo kminkolubni.
To prawda.
Ziele angielskie,
Ale kminek jest rzeczywiście wyróżnikiem. Ja go toczyłem, jak mieszałem, on pięknie.
liść laurowy, sól, czarny pieprz i tyle.
Mhm.
I teraz cebulę trzeba doprowadzić właśnie do takiego stanu, żeby ona utworzyła bez mąki, bez zasmażki, naturalny, naturalny, niemal jednorodny sos.
Tak. Naturalnie zredukowana.
I teraz, no, tak, konfitura.
Prawie że taka konfitura trochę cebulowa, prawda?
I teraz rzecz jest po prostu niezwykle prosta.
Mhm.
To wchłonie. Trzeba posmarować.
O właśnie, umoczyć dobrze tą bułeczkę, co?
Tak, trzeba posmarować, chwilę odczekać, gdyż ona pije sos jak trampki wodę.
Mówię o kajzerce. Kajzerka jest też ważnym elementem, choć...
No i nie dopuszczamy też, bo ty zamierzasz, rozumiem, ułożyć to mięsko na kajzerce.
Tak.
Ale to wygląda arcyprosto.
No i to jest wersja kanoniczna, że tak powiem. Jeszcze raz powtórzę przygotowanie. Nacieramy solą i mielonym kminkiem. Bierzemy trochę dobrej jakości smalcu albo oleju. Obsmażamy na mocnym ogniu ze wszystkich stron, żeby się zamknęły pory. Przekładamy do... albo już w rondlu obsmażamy o grubym dnie, więc nigdzie nie przekładamy wtedy.
Tak jest.
Dodajemy do tego dużo cebuli, podlewamy odrobiną wody, dodajemy kminek już w ziarnach, dodajemy ziele angielskie, liść laurowy, trochę soli. O wodzie mówiłem. I dusimy albo w piecu, albo na gazie.
Mhm.
Mogę cię nakarmić?
Tak, tak, jasne.
Proszę. A ja wezmę sobie łyżką.
Mm.
No.
No i to jest to, o czym mówiłeś. Turbo cebulka, która zrobiła się słodziutka.
Słodycz.
Kochani, jakbyście nie zapamiętali, to pamiętajcie, że przepis na maczankę Roberta Makłowicza jest na stronie Kuchni Lidla, więc zerknijcie i moim zdaniem odtwórzcie, bo warto. Mm. Król tak nie jadał. A czy to powinno być danie, którym Kraków powinien się szczycić, chwalić? A jeżeli nie, to co?
To nie jest w tym sensie symbol kulinarny Krakowa, że to jest danie, które wcale nie jest bardzo często podawane. Ja znam raptem 2-3 miejsca, w których podają maczankę po krakowsku.
W takiej ortodoksyjnej wersji.
Mówimy o czymś,
Byłoby takim, wiesz, wyznacznikiem podróży.
co jest w wielu miejscach jako propozycja śniadaniowa, ale nie tylko.
Tak.
To jest bajgiel, czyli obwarzanek, który można przygotować wielopiętrowo, bo się go przecina i robi na jego bazie przeróżne kanapé po prostu.
Tak. Tak.
To jest znacznie bardziej symboliczna sprawa, jeśli chodzi o dostępność choćby.
Za czym Robert Makłowicz tęskni, czego już nie ma w Krakowie, a co pamięta ze swoich lat, kiedy to na plaży pod Wawelem kąpali się ludzie?
Otóż była bardzo silnie rozwinięta prywatna sekcja piekarnicza w Krakowie, mimo PRL-u.
Tak.
I były bułki, które dzisiaj już odchodzą w zapomnienie, na przykład bośniaczki. Od Bośni, no to też wpływ zaszłości niegdysiejszych austriackich.
Bośnia. Tak.
To były bułki, które kminkofobów wprawiały w przerażenie, bo były to takie długie bułki, które były niezwykle nakminkowane. Drugi rodzaj bułek, takie dłuższe, takie, tak zwane solodrągi. Czyli, bo to był jakby kawałek drąga i takie grube ziarna soli na tym były, kamiennej soli.
Posolone. A, kamiennej soli takiej, tak.
Zdarza się teraz pieczywo znacznie lepsze, ale generalny poziom kiedyś, być może to była kwestia pewnego niedorozwoju, był lepszy wówczas niż teraz.
A być... No tak, ale... A ty nie jesteś sentymentalny w ogóle?
Jest, ale wiesz co, czym innym jest sentyment do młodości, a czym innym jest zrównywanie wszystkiego, co było w naszych młodych latach, do kategorii wspaniałości.
No ale...
No było dużo ohydnych rzeczy po prostu.
Przesadne gloryfikowanie rzeczy prostych i banalnych nie uchodzi.
Serek fromage był jednak ohydny, no.
No tak. Czy to już się namoczyło?
Myślę, że tak.
To już jest gotowe? Bo wiecie, że istnieje też taki pogląd, że maczanka krakowska musi być...
Ukroić ci kawałek, znaczy tak będziesz jadł, czy ci przekroić?
No tak. Zdecyduj.
Proszę. O, w przekroju widać tutaj
O, czekaj. Pokażę to.
zmiękczony fragment
Do połowy już przesiąknięta sosem, czyli maczanka osiągnęła właściwy stopień.
namoczenia.
Smakuje to doskonale. Ja nie wiem, czy i wieprzowina, i cebula, dwie proste rzeczy, spowodowały, że ta kajzerka zamieniła się naprawdę w doskonałą kanapeczkę. Przyjemną, nie?
No i kminek.
Ale to... O! Ja bym chciał coś zaproponować.
No a ja na to czekam.
No, dlatego, że czekasz, to ja zaproponuję. Wersję, która będzie lżejsza, która będzie inna, której nie wiem, czy będziemy porównywać właśnie do klasycznej maczanki krakowskiej, ale ty zdecydujesz, dobra?
Wiesz co, bardzo chętnie lżejsza wersja to jest rzecz, której raczej codziennie nie jadam.
Zamieniamy się.
No, a lżejsze bardzo chętnie.
A dopuszczasz modyfikację?
Pewnie, ja nie jestem... Jestem człowiekiem nowoczesnym, otwartym na wszystko, niemal.
Jak ty patrzysz na te historyczne aspekty kuchni, która się przecież na przestrzeni wieków zmienia? I ciężko pewnie mówić o maczance krakowskiej, że ona zawsze tak wyglądała, bo nie zawsze tak wyglądała. To był pewien etap w historii, który sprowokował ją do powstania. Pytanie, czy my dzisiaj nie moglibyśmy jej tak zmodyfikować i od dzisiaj nazywać maczanką krakowską, ale ona będzie... Zaraz ci pokażę, jak wyglądała.
Dobrze.
Dobra? Mówię o tych, wiesz, aspektach...
Ja tu widzę, znaczy domyślam się, porwałeś, więc tutaj idziesz w Azję.
Porwałem tą swoją... Ja zrobiłem bardzo podobnie z kminkiem, podsmażyłem karkóweczkę, poddusiłem, ale bez cebuli.
No rozumiem.
Mam tu sosik, ten taki z pieczenia, kapuńkę dziabnę, kapunieczkę. O, a w zasadzie chcę go do bułeczki. Dopuszczasz w świecie dzisiejszym pędzącym te, wiesz o czym?
Dopuszczam, wiem, ale dopuszczam, bo zobacz.
Hipsterskie wersje. No to będzie hipsterska. Chili.
Wszyscy wrzeszczą, że carbonara to bez śmietany, prawda?
Tak. Tak.
Natomiast jak przeczytałem w źródłach, pierwsze wersje carbonary, pierwsze, no to jest dopiero XIX wiek, mają w sobie właśnie śmietanę.
Tak.
Dopiero potem z niej zrezygnowano, więc to nie jest tak, że coś jest wzorcem z Sèvres.
O tym mówię. Ja też dodaję rzeczy, o których ja czytałem z kolei, że w kuchni polskiej one się zawsze pojawiały. Jesteśmy na Wiśle, która to była przecież pretekstem do tego, że różne korzenie w kuchni polskiej...
Ale flaki z imbirem kiedyś były już w XVI-XVII wieku.
O, o, o! Ale kiedyś, do dzisiaj nie ma, tylko że jestem mielony. Tak.
Mielony, no bo o świeży było trudno, ale były flaki z imbirem, suszony, mielony.
Ciężko było, ale... O, twoi fani.
Nasi fani.
Hejo.
Teraz cię chyba poznała.
Albo ciebie.
No więc ja do tych kwestii trochę nawiązuję, bo często balansuję na granicy przyzwoitości, tak się niektórym wydaje, że coś powinno być albo czegoś nie powinno. Moim zdaniem my to nazywamy dzisiaj bardzo fajnie kuchnią hipsterską, ale mam wrażenie, że ona kiedyś, nawet tutaj w Krakowie, była bardziej hipsterska niż nam się wydaje.
Ale już kuchnia zawsze była żywym organizmem i zawsze byli ludzie, którzy w każdej sprawie mówili: nie, to zdrada, niechaj będzie tak, jak drzewiej bywało.
Tak jest.
Ale bez tych zmian nie mielibyśmy postępu. No, oczywiście czasami to przybiera formę karykatury, tak jak fusion może zamienić się w confusion, ale dobre zmiany zostają.
Tak.
Staramy się kuchnię odtłuścić, staramy się kuchnię uczynić lżejszą. Wiele rzeczy się zmienia.
Zmieniają się i zmienia się też moje podejście do dzisiejszego zadanego dania. Przyjechałem na prawdziwą maczankę krakowską i taką mam.
Kolendra?
Ale tak. Ale ty też lubisz.
Brawo. Uwielbiam.
Kolendra, chili, imbir. Ogórek gruntowy, świeżutki. Z tym połączeniem tutaj jest prawie idealny.
Tak, on daje takiej świeżości. Zresztą ogórek, zwykła mizeria, można ją zrobić, czasami tak robię. Ocet ryżowy, ocet ryżowy z cukrem, troszeczkę soli, chili i kolendra.
Ocet ryżowy. No to... No. O.
I tym polane ogórki są doskonałe. Nie takie w plastry odciśnięte, tylko pokrojone w słupki.
Dobra, to jakbyś mógł, skoro mówiłeś o occie, to daj kwasu trochę, ale limonki do środka.
No limonka może być zamiast octu ryżowego, nawet jest lepsza.
Wiesz co, i powiedziałeś cukru. Może nie cukru, ale mimo wszystko, jak daliśmy sok z limonki, troszkę miodu, żeby ten słodko-kwaśny charakterek odnaleźć. Wymieszasz, proszę?
Wymieszam.
Dzięki. Mam bardzo namieszać, czy już wystarczy?
Możesz mieszać.
Moja mama robi taką rzecz. Robi doskonałą suróweczkę z młodej kapustki. Roberto, sól i pieprz jakbyś tam mógł jeszcze dodać, poproszę. Młoda kapustka w małe, cieniutkie paseczki. I do tego gruszeczka. Owoc i kapusta. Taka suróweczka, ale też słodko-kwaśna, bardzo przyjemna. Wydaje mi się, że będzie tutaj idealnym dodatkiem do tego duszonego mięska. I tak też można te wszystkie klasyki dzisiaj zmieniać i łączyć.
Ja powiem więcej. Trzeba. No bo cóż to by było za życie, gdybyśmy, dajmy na to, jedli cały czas maczankę po krakowsku w tej samej wersji.
Brawo, Jasiu.
Nuda, nuda.
Kapustka z gruszką, chrupiąca i przyjemna. Zamarynowana, tak jak przed chwilą to zrobiliśmy z mięskiem.
A poza tym, tu jest jeszcze jedna rzecz w twojej wersji fenomenalna, że tym można uwieść, no nie wiem, mieszkańców Azji Południowo-Wschodniej, tak samo jak mieszkańców Krakowa, Konina czy też Kołobrzegu, że wymienię tylko miejsca na K w naszym kraju.
Limonka i miód. No.
To jest coś, co ma znacznie szersze spektrum oddziaływania.
A, nie było czegoś. Mówiliśmy o zelżeniu, więc troszkę oliwy.
Dobra.
Przyjemnego złota wpłynie. Cyk. Dobra, i teraz tak, żeby było...
No i teraz zaprosiłeś do stołu jeszcze całe Śródziemnomorze, no.
No właśnie. Zobaczymy, jak wy to ocenicie. Zresztą napiszcie w komentarzach. Pamiętajcie, że my przy pierwszym naszym spotkaniu też mocno kombinowaliśmy. Próbowałeś chmurki w ogóle? Ale robiłeś w domu?
Tak, tak, robiłem.
Jak nie wiecie, o jakich chmurkach mówimy, to zerknijcie.
To bardzo proste i doskonałe.
Pierwszy odcinek jakiś... Aha, zmieniam bułeczkę, żeby odejść, dobra? Bez cebulki, ale sam sosik taki tej, w zasadzie ta woda, ten aromat, ten esencja po pieczeniu mięska do namoczenia. I z tego nie rezygnujemy, skoro ma być maczanka, no to niech się namoczy tymże przyjemnym aromatem.
Nie.
I teraz to, co tutaj stworzyliśmy, czyli taką sałateczkę
No śmy to przesadza.
mocno nafaszerowaną Azją. No i teraz cyk i nastroszona, żeby było ładnie. Ale przez chwilę była taka zawieszka, co? Nie wiadomo, co on wymyślił.
Nie, nie, się tutaj wczuwałem w kapustę. I myślałem sobie, tam do kroćset, czy mnie ładnie ułoży, czy mnie wystarczająco nastroszy.
Ale
Ale ułożył, nastroszył.
i szczypioru ci przydam.
Dawaj szczypioru, naści.
Przydam ci szczypioru. Dzisiaj królewskie honory czynisz, w tymże Krakowie. To oto, panie, proszę.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dziabnij. Będę ci talerz trzymał, co by ci na połać nie kapnęło.
Dobra, jak jasny gwint.
W porządku? Tak szczerze, bo to wiesz, tam nie chodzi o ten.
Ekstra, ekstra, ekstra.
Inne. Inne, aha, i żeby było jasne.
To znaczy inne, no po prostu dobre, no.
To
Inne. Mamy dwie rzeczy. Mamy tradycję zrobioną w sposób niezmienny i twórcze podejście do tematu. I to się pięknie uzupełnia. I to pokazuje ewolucję, pokazuje procesy myślowe. Nawet gdyby chcieli to zrobić w ten sposób dawno temu, to by na to nie wpadli, bo nie jeździli po świecie aż tak bardzo, zwłaszcza dorożkarze, bo dorożką daleko się nie da dojechać. No.
daleko by się nie dało, ale warto przyjechać do Krakowa chociażby na tę tradycyjną maczankę, by na tej podstawie mieć, albo żeby zapisać na swoim twardym dysku kawałek historii. Historii, która być może się zmieni już nieodwracalnie w przyszłości, bo nie wiemy, w którą stronę ona pójdzie, bo wiedzieć nie możemy. Możemy mieć tylko nadzieję, że będzie tak samo smacznie, jak było. Taśmy mamy w...
Ta tradycyjna maczanka jest niejako trampoliną, od której można się odbić i wskoczyć w niezmierzony w swej wielkości basen kulinarnych doznań i eksperymentów. Więc traktujcie te kanoniczne wersje właśnie wyłącznie jako trampolinę do waszych eksperymentów, bo człowiek, który się nie rozwija, się cofa. I tak samo jest również w kuchni.
Ja po prostu jestem szczęśliwy, patrząc na to, jak ty ze smaczkiem sobie konsumujesz. A jakbyście szukali więcej zmian, które obserwujemy na co dzień w architekturze krakowskiej także, No to was po prostu odeślę na kuchnię Lidla. Tam jest pulled pork, który robiłem, lekko zmieniony, też smaczny inaczej.
No toć to jeszcze pulled pork jest przy okazji.
Taki prawie że, tak?
Więc oprócz Azji mamy tu jeszcze i Amerykę Północną. Mój drogi, połączyłeś cały świat. I z tego wniosek płynie jeden. Kraków jest pępkiem świata.
Mój drogi, to było arcy przyjemne, smaczne spotkanie.
Dziękuję za zaproszenie. To była prawdziwa przyjemność. Wierzaj mi, że będę następnym razem, myśląc o maczance, będę kombinował w ten sposób.
Wierzę i dziękuję.
Dziękuję serdecznie.